Partnerem odcinka jest siepomaga kropka p l.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
W dniu, w którym publikujemy ten odcinek, mija sto ósma rocznica urodzin jednej z najważniejszych Polek w historii. Była nieziemsko odważna, ale też bardzo skromna i pewnie z zakłopotaniem przyjęłaby informację, że rok dwa tysiące osiemnasty to rok właśnie jej imienia, chociaż nie wszystkim się to podoba, bo jak my wszyscy, święta nie była. Jednak ponad wszelką wątpliwość, gdyby nie ona i organizacja, w której działała, to tysiące żydowskich dzieci nie udałoby się uratować podczas potwornej drugiej wojny światowej. Sama ryzykowała życiem, żeby uratować te dzieciaki, a raz zachowała je w zasadzie tylko dzięki małemu kawałkowi papieru przemyconemu w bardzo nietypowym miejscu. Ale czemu żydowskie rodziny czasami nie chciały oddawać swoich dzieci, choć mogło im to uratować życie? Jak w przemycaniu tych dzieci pomagał pies i jak się żyło Polakom i Żydom przed i w czasie drugiej wojny światowej? Bo nie zawsze kolorowo, ale na szczęście byli tacy ludzie jak ona. Poznajcie Irenę Sendlerową. Już teraz w Historii bez cenzury. Dziś znamy ją jako Irenę Sendlerową, ale przez jakiś czas figurowała w papierach jako Irena Krzyżanowska, bo tak brzmiało jej panieńskie nazwisko. Przyszła na świat piętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziesiątego roku i mimo że to jeszcze były czasy zaborów, to została wychowana w bardzo patriotycznej rodzinie, która była otwarta na inne poglądy, ale o tym sobie jeszcze wspomnimy. Natomiast teraz musimy sobie wyjaśnić, czemu przez jakiś czas Irena mieszkała w Otwocku i czemu to w ogóle ważne. Otóż rodzina przeprowadziła się tam, bo Irenka była chora na koklusz, a otwockie powietrze miało jej pomóc się wyleczyć. Lokalna społeczność bardzo szybko doceniła nowych przybyszy, a zwłaszcza pana Stanisława, ojca Ireny, który stał się znany w okolicy nie tylko z uwagi na swój naprawdę imponujący wąs, ale przede wszystkim dlatego, że był lekarzem, a większość jego pacjentów stanowili ubodzy chłopi i Żydzi, którym pomagał za darmo.
Swój chłop!
Generalnie Żydów w okolicy, jak i w ogóle w ówczesnej Polsce było naprawdę wielu, ale rodzice nie izolowali Ireny, wręcz przeciwnie, wychowali córkę w ogromnej tolerancji dla innych poglądów, a dziewczynka, bawiąc się ze swoimi żydowskimi rówieśnikami, nauczyła się przy okazji mówić w jidysz. Sytuacja finansowa rodziny nigdy nie była jakaś wybitna, a już na bank nie polepszyła jej śmierć pana Stanisława. Dziewczyny jednak dawały jakoś radę, a w tym czasie mniej więcej Irena poczuła ogromną chęć pomagania innym. Bardzo chciała się kształcić w tym kierunku, ale nie było jeszcze w Polsce takich studiów, to też poszła na prawo, na Uniwersytet Warszawski. Jednak po pewnym czasie stwierdziła, że dość ma ludzi, którzy bez przerwy chwalą się tym, że studiują prawo, i przeszła na polonistykę. Tam poznała Mieczysława Sendlera i tak się w sobie zakochali, że wzięli ślub.
Dwa razy. W sumie to opowiedzmy sobie o tym. Bo z Mieczysławem kochali się bardzo, jednak kiedy przyszła druga wojna światowa, to małżeństwo się rozdzieliło. Irena robiła rzeczy, o których sobie niedługo dokładniej opowiemy, natomiast Mieczysław po walkach w kampanii wrześniowej trafił do niemieckiej niewoli i w obozach jenieckich przesiedział cały konflikt. Najważniejsze jest jednak to, że oboje wojnę przeżyli, ale kiedy wrócili do siebie po wojnie, to nie wytrzymali ze sobą zbyt długo. Rozwiedli się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Irena najwyraźniej jednak nie za bardzo się tym przejmowała, bo jeszcze w tym samym roku wzięła ślub z innym gościem, z którym wytrzymała czternaście lat, po czym rozwiedli się, a Irena wzięła ślub, tak jest, z Mieczysławem, ze swoim pierwszym mężem. I ja teraz nie wiem, czy ona po prostu nie miała szczęścia do facetów, czy to wiecie, taki typ baby, co to z nią ciężko na dłuższą metę wytrzymać, bo po kolejnych dziesięciu latach znowu się rozwiedli, chociaż mieli podobno zostać przyjaciółmi do końca życia. Jeszcze podczas studiów podobno stara cyganka miała wywróżyć Irenie, że będzie miała dwóch mężów, ale weźmie ślub trzy razy. No właśnie, wróćmy do studiów naszej dzisiejszej bohaterki. Bo w ich trakcie szczególnie mocno zdarzało jej się zauważyć często bardzo trudne relacje między Polakami a Żydami. I jedni i drudzy nie zawsze zachowywali się fair, natomiast ta sytuacja była strasznie skomplikowana i jeśli mielibyśmy ją sobie teraz tutaj rozwijać, to kompletnie rozmyłoby nam to historię Ireny. Warto jednak wiedzieć, co ona sama myślała o tej sytuacji. Otóż Sendlerowa wychodziła z założenia, że ludzi po prostu trzeba dzielić na dobrych i złych. Rasa, pochodzenie, majątek, wykształcenie nie miały kompletnie żadnego znaczenia. Liczyło się to, jakim kto jest człowiekiem. Jeszcze podczas studiów, po ich zakończeniu i w zasadzie do samego wybuchu wojny, Irena pracowała w Wydziale Opieki Zarządu Miejskiego, gdzie zajmowała się biedotą, głównie żydowską, wiecie, bo to nie tak, że przed wojną Żydzi to tylko spali na złocie w swoich kamienicach. Nie, no jak wszędzie, byli oczywiście ludzie bardzo bogaci, ale zdarzała się też biedota, ludzie strasznie ubodzy, którzy mieszkali w jakichś piwnicach, gdzie trzeba było włazić na czworaka, nie było tam kanalizacji, bieżącej wody. Z drugiej strony przynajmniej nikt wtedy do tych ludzi nie strzelał, ale i to się miało zmienić, bo wybuchła druga wojna światowa. Irena nie mogła z założonymi rękami patrzeć, jak Niemcy umieszczają Bogu ducha winnych ludzi w gettach, czyli takich specjalnych dzielnicach, gdzie warunki były jeszcze gorsze niż przed wojną. Szybko zaczęła tworzyć ekipę, która miała Żydom pomagać. Oczywiście groziła za to kara śmierci, ale Irena nie pękała. Załatwiała nie tylko paczki żywnościowe i pieniądze, ale również fałszywe dokumenty. Z czasem zaczęła przy wsparciu polskiego rządu w Londynie działać organizacja Żegota, która w bardzo zorganizowany sposób zaczęła pomagać Żydom, a Irena została tam szefową działu dziecięcego. W działaniach Ireny i jej ekipy pomagał też trochę paniczny strach Niemców przed epidemią tyfusu. Obawiali się oni, że ta choroba z getta przeniesie się również na rasę panów. To też pozwolili Polakom prowadzić działania sanitarne, a nasi wykorzystywali tę sytuację. Nie tylko nieśli pomoc sanitarną, ale również przemycali różne rzeczy przy okazji. Na przykład Irena w bańkach, w których teoretycznie powinny być leki, przemycała mleko dla dzieci. Czasami robiła tyle kursów, że w pewnym momencie zainteresował się nią pewien wartownik I gdyby nie żelazne nerwy, to mogłaby skończyć życie zdecydowanie za wcześnie. Kiedy wszyscy myśleli, że gorzej w getcie być już nie może, to przyszedł przełom lat czterdzieści jeden i czterdzieści dwa. Ludzie zaczęli masowo umierać z głodu i chorób. I wtedy ustalono, że nie ma już co dłużej czekać. Z tego bagna trzeba zabrać jak najwięcej dzieci. Co oczywiście było niebezpieczne jak cholera, ale nie tylko z uwagi na trasy, jakimi się to odbywało, bo o tym sobie jeszcze opowiemy, ale również z uwagi na zasmarkanych konfidentów, którzy licząc na nagrodę od Niemców, byli w stanie sprzedać kogoś, kto wyprowadzał z getta żydowskie dzieci. No chyba że dało się takiemu w łapę.
No nie! Boże, czy ty to widzisz?
Irena spotykała takich ludzi nieraz, ale z czasem wypracowała sobie całkiem niezłą ripostę. Raz wyprowadzała dziewczynkę z getta i usłyszała za plecami głos kapusia. A dokąd prowadzisz tą Żydówkę? Po czym Irena odwróciła się i spokojnie powiedziała: sam jesteś Żydem, spójrz na swój nos, albo zróbmy lepiej, chodźmy na komisariat i się przekonamy. Przerażony gość zapadł się pod ziemię. Zanim przejdziemy do tego, jak Irena i reszta ekipy ratowali żydowskie dzieci, to musimy sobie też wspomnieć o potwornych dramatach, które często rozgrywały się w domach. Nasza bohaterka nie zawsze była tam mile widziana, a rodzice nie zawsze chcieli swoje dzieci oddawać, mimo że czuli doskonale, że całą rodzinę może spotkać w getcie śmierć. Te rozstania były bardzo bolesne i dla rodziców, i dla dzieci, które taką traumę pamiętały do końca życia. Tym bardziej, że w bardzo wielu przypadkach wtedy właśnie ostatni raz w życiu widziały swoich rodziców i obecność przy takich scenach musiała być dla Ireny bardzo stresująca. Nawet może tak samo stresująca jak samo wyprowadzanie dzieci z getta. No właśnie, opowiedzmy sobie o tym. Było kilka budynków na granicy getta, przez które można się było wydostać na tak zwaną aryjską stronę. To też żydowskie dzieci potajemnie przeprowadzano tajnymi korytarzami pod sądem, zajezdnią tramwajową, no i były też piwnice czy kanały. Brzmi to wszystko bardzo niebezpiecznie, ale i tak nijak się to wszystko miało do przemycania dzieciaków główną bramą getta. Brzmi jak coś niemożliwego, ale Irena i jej współpracownicy dali radę. Jak? Otóż Sendlerowa namówiła kierowcę urzędu sanitarnego, żeby najmniejsze dzieciaki przemycać w workach czy tam innych skrzyniach w karetce. To oczywiście było bardzo niebezpieczne, no bo małe dzieci pozostawione same sobie w totalnej ciemności często panikowały i płakały, ale i z tym sobie poradzono, bo kierowca miał zawsze przy sobie psa, który strasznie głośno szczekał, czym zagłuszał płaczące na pace dziecko. Oczywiście nie szczekał on na zawołanie i jak przychodziło do kontroli, to kierowca naciskał psu na łapę i wtedy ten dopiero zaczynał ujadać. Pewnie psiaka trochę bolało, ale przypominam, że chodziło o ludzkie życie. Poza tym nie było to jakieś potworne torturowanie zwierzęcia.
Niczego nie żałuję.
Oczywiście to nie było tak, że wyprowadzano dziecko z getta, a potem mówiono mu: no, to radź se teraz sam, bachorze.
Nic z tych rzeczy. Przede wszystkim trzeba było takiemu dziecku załatwić nowe dokumenty i tutaj ogromną rolę odegrał Kościół, bo wystawiano dzieciakom zaświadczenia o chrzcie w obrządku katolickim. Dzięki takim kwitom załatwionym przez Irenę i jej koleżanki, żydowskie dzieci z nowymi tożsamościami mogły się łatwiej wywinąć w razie jakiejś kontroli, ale żeby dodatkowo zminimalizować ryzyko przypału, to uczono jeszcze te dzieci języka polskiego i katolickich modlitw. Potem trzeba było tym dzieciom zorganizować dach nad głową i znowu tutaj musimy przybić piątkę Kościołowi, bo sama Sendlerowa wspominała później, że praktycznie nigdy nie spotkała się z odmową przyjęcia takiego żydowskiego dziecka do zakonnego sierocińca. Dużo ciężej było ze znalezieniem takiej normalnej, zastępczej rodziny. I chociaż Sendlerowa sama wspominała, że no, było jej bardzo przykro, jak ludzie jej odmawiali, to w sumie nie za bardzo miała prawo się dziwić, bo za pomaganie Żydom, za ukrywanie ich groziła kara śmierci. I niektórzy się po prostu bali. Dawali często pieniądze, ale pod dach bali się przyjąć. Chociaż oczywiście zdarzali się i tacy, którzy ryzykując własnym życiem, pomagali. Wyprowadzanie dzieci z getta szło bez większych problemów aż do jego likwidacji, a później skupiono się na pomaganiu ukrywającym się dzieciom, przy czym w pewnym momencie przyszedł czas, kiedy to Irena wpadła w kłopoty i sama potrzebowała pomocy. dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do drzwi mieszkania Ireny zapukali smutni chłopcy z gestapo. W mieszkaniu poza naszą dzisiejszą bohaterką była jeszcze jej mama i jej koleżanka i za to kara nie groziła, ale za leżącą na stole kartotekę ukrywanych żydowskich dzieci już jak najbardziej. Niemcy dobrze wiedzieli, czego szukają, bo wpadli i zaczęli zrywać nawet podłogi. Na szczęście nie kazali podnosić rąk do góry, bo wtedy wszystkie tajne dokumenty wypadłyby spod pachy koleżanki Ireny, która odziana w szlafrok szybko tam je sobie wsadziła. Mimo że Niemcy niczego nie znaleźli, to i tak aresztowali Irenę. Później okazało się, że jedna ze współpracowniczek Sendlerowej wyjawiła na torturach jej dane. Irena również trafiła na tortury, ale była bardzo dzielna i nikogo nie wydała. Swoją drogą Niemcy raczej nie mieli pojęcia, jak ważną osobę przesłuchują, bo gdyby było inaczej, to pewnie zakatowaliby ją w trakcie przesłuchania. Tak czy inaczej, to, że nic jej nie udowodnili i nikogo nie wydała, nie znaczyło, że mogła tak sobie po prostu pójść wolno. No bez przesady, to byli naziści. To też Irena trafiła do więzienia na Pawiaku, gdzie absolutnie nikt nie mógł być pewny, że dożyje jutra. Jednak nasza bohaterka nie została pozostawiona sama sobie. Pewnego dnia do jej celi weszli sanitariusze, wśród których była też koleżanka Ireny. Szybko zabrała ją do gabinetu stomatologicznego, gdzie pani dentystka posadziła naszą dzisiejszą bohaterkę na fotelu, rozwierciła jej zęba i w dziurę wsadziła mały kawałek bibuły, na którym Irena miała zapisać, o co jest oskarżana. Okazało się, że całe podziemie kombinuje, jak Irenę wydostać, ale wiecie, nie chodziło tylko o to, że dobro zawsze wraca i podziemie bardzo doceniało Irenę za jej wkład w ratowanie Żydów. Nie, nie, chodziło też o to, że te akcje były przez Irenę organizowane od A do Z i jej strata bardzo utrudniłaby pomoc tym ukrywającym się ludziom.
Irena, przebywając w więzieniu, codziennie musiała wysłuchiwać listy osób, które danego dnia będą rozstrzelane i w końcu usłyszała też swoje nazwisko. Gestapowiec zabrał ją z celi, ale w pewnym momencie, prowadząc ją na niby dodatkowe przesłuchanie, powiedział jej, że ma uciekać, bo jest wolna. Irena ukryła się w sklepie niedaleko, a jeszcze tego samego dnia rozklejono listy rozstrzelanych. Było tam też nazwisko naszej dzisiejszej bohaterki. Podobno za życie Sendlerowej podziemie zapłaciło ogromną łapówkę.
Będzie na mieszkanie? Garbusa? I może jeszcze zostanie na wafelki do słodkiej swastyki.
Mimo że o mało co nie zginęła, to nadal chciała pomagać. Załatwiła sobie lewe papiery na nowe nazwisko i już jako Klara Dąbrowska działała dalej, bo wiecie, to, że Niemcy zlikwidowali getto, to niewiele zmieniało. Irena dalej załatwiała na przykład pieniądze dla rodzin, które ukrywały Żydów, czy wizyty lekarskie, a jak ktoś umarł podczas ukrywania się, to nasza bohaterka też jakby nie zamykała tematu, tylko pomagała zorganizować pogrzeb. Oczywiście zaangażowała się też całym serduchem w Powstanie Warszawskie. Najpierw była sanitariuszką, później oddziałową, aż wreszcie naczelną pielęgniarką w jednym z polowych szpitali, gdzie szczególnie mocno opiekowała się dziećmi. Mało tego, próbowała nawet przemycić do tych chorych czasów odrobinę normalności, bo dla swoich małych pacjentów organizowała czasem przedstawienia. Irena pomagała jak tylko umiała. Zresztą po wojnie również. Bo może i Niemcy się wycofali, ale Warszawa nadal była w ruinie i właśnie na tych ruinach jako naczelnik Wydziału Opieki Społecznej Irena Sendlerowa próbowała pomóc absolutnie każdemu, kto tej pomocy potrzebował. I niektórzy spode łba patrzyli na to, że nasza dzisiejsza bohaterka chciała pomagać nie tylko dzieciom i starcom, ale na przykład też tak zwanym Gruzinkom, czyli zdesperowanym dziewczynom, które w ruinach miasta zajmowały się prostytucją. Oczywiście to ogromne poświęcenie nie mogło przejść bez echa i nie mam tutaj wyłącznie na myśli faktu, że Irena stała się absolutną legendą podziemia. Nigdy nie oszacujemy dokładnej liczby żydowskich dzieci, które zawdzięczają życie właśnie Irenie, ale ocenia się, że dzięki niej i jej współpracownikom mogło udać się uratować nawet dwa i pół tysiąca osób. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w pełni zasłużenie otrzymała tytuł Sprawiedliwej wśród Narodów Świata. Najwyższe odznaczenie przyznawane nie Żydom, nadawane przez Instytut Pamięci Męczenników i Bohaterów Yad Vashem w Jerozolimie. Z kolei w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim Irena zasadziła drzewo w Ogrodzie Sprawiedliwych, chociaż akurat ten wyjazd komunistyczna władza dość długo jej uniemożliwiała. Chociaż pewnie ktoś się teraz czepi. Bo może są tutaj tacy, którzy kiedyś coś tam słyszeli o poglądach Sendlerowej i teraz się dziwią, że jak to komunistyczna władza czegoś jej broniła, jak ona sama była komunistką. Owszem, Irena działała w P Z P R i niektórzy nawet określali ją jako zagorzałą komunistkę, tylko, no wiecie, również za komuny Irenę na przykład raz aresztowano. To też nie jest to wcale takie proste, jak mogłoby się wydawać. A w co wierzyła, z jakimi działaczami miała kontakty? Ja jej za poglądy oceniał nie będę, tym bardziej, że z jej życia, które skończyło się dwunastego maja dwa tysiące ósmego roku, płynie o wiele ważniejszy morał.
Nikt nie jest święty, ale każdy może być dobry i powinien pomagać potrzebującym, jeśli jest w stanie. Zobaczcie, Irena Sendlerowa miała mocne poglądy i charakteru też na pewno łatwego nie miała, biorąc pod uwagę liczbę jej rozwodów, ale zawsze najważniejszy był dla niej drugi człowiek. No i wiecie, dzisiaj, żeby pomóc, nie musimy ryzykować życiem, przemykając się gdzieś kanałami. Wystarczy, że wejdziemy na przykład na siepomaga kropka p l i spoko, ja rozumiem, że nie każdego stać na ogromną wpłatę, ale czy naprawdę wydarzy się jakiś dramat, jeżeli w tym miesiącu wypijemy o parę piw mniej i zaoszczędzonymi w ten sposób dwiema dychami wesprzemy takich małych wojowników jak Kasia, Zosia, Łukasz czy Krzyś? Oni toczą w tej chwili walkę o życie i każde wsparcie jest dla nich bardzo ważne. Pomóżmy im wspólnie, bo razem wielką mamy moc.